Wchodzisz pierwszy raz w świat Linuksa. Chcesz spróbować, bo słyszałeś, że to szybki, darmowy i bezpieczny system. Otwierasz przeglądarkę, wpisujesz pobierz Linux i nagle widzisz to. Dziesiątki, a nawet setki różnych systemów. Każdy wygląda inaczej, każdy ma swoich fanów, swoje zasady i swoje pomysły na to, jak powinien działać Linux. Czujesz się zagubiony, bo każdy z tych systemów wygląda inaczej, każdy ma swoje zasady i swoich zwolenników. Nie wiesz, od czego zacząć, ani komu zaufać. W tym filmie przedstawię Ci główne rodziny Linuksa, tak abyś na początek miał jasny obraz, czym różnią się od siebie i dlaczego w ogóle tych dystrybucji jest aż tyle. Świat Linuksa to trochę jak świat mafii. Mamy kilka potężnych rodzin, które rządzą całą sceną. Każda z nich ma swoich sojuszników, swoje zasady i swoich buntowników. Rodzina Slackware, starzy mafiozi z zasadami. To pierwsi bossowie Linuksa. Slackware to jak Don Corleone. Klasyczny, stary styl, żadnych automatyzacji, wszystko robione ręcznie, po cichu i skutecznie. Nie potrzebują nowoczesnych narzędzi. Ich filozofia? Po co to zmieniać, skoro działa od 93 roku? Surowy, czysty, bez zbędnych ozdobników. Dla jednych zbyt trudny, dla innych jedyny prawdziwy Linux. Rodzina Debiana to tacy starzy wyjadacze. Tradycja, stabilność, zasady, nic na skróty. Ale jak to w rodzinach bywa, pojawiły się młodsze pokolenia, które chciały trochę luzu. Ubuntu to taki syn, który wziął rodzinny interes i otworzył sieć kawiarni z darmowym Wi-Fi. Wciąż na tym samym fundamencie, ale bardziej nowocześnie. Potem pojawił się Mint, kuzyn, który stwierdził: ej, zróbmy to jeszcze prościej, żeby nawet babcia mogła to ogarnąć. A Kali Linux to ten czarny charakter z rodu, w garniturze, z laptopem, hakujący serwery dla dobra świata. Rodzina Red Hat, korporacyjna mafia. Tu rządzi pieniądz, kontrakty i biznes. Red Hat to szef mafii w garniturze. Działa legalnie, ma kontrakty z korporacjami i rządami. Jego młodszy, bardziej buntowniczy brat to Fedora. Lubi eksperymentować, testować nowe technologie, zanim trafią do biznesu. CentOS przez lata był jak wierny brat. Kopia Red Hata, ale darmowa, dla tych, którzy chcieli stabilności bez opłat. Gdy Red Hat go przejął, na scenę weszli nowi gracze. Alma Linux i Rocky Linux. Buntownicy, którzy powiedzieli: jeśli Red Hat zamyka drzwi, to my otworzymy własne.
Rodzina Archów, anarchiści z laptopami. Rodzina Arch to ci, którzy nie boją się brudnej roboty. Nie czekają, aż ktoś zrobi coś za nich. Sami tworzą swój system, krok po kroku. To wojownicy Linuksa, cisi, skuteczni i piekielnie konsekwentni. Arch Linux nie ma szefa. Każdy robi, co chce. Każdy sam decyduje, jak ma wyglądać jego system. Ich motto: zrób to sam albo nie rób wcale. Ale nawet w tej grupie znalazły się tacy, co chcieli trochę porządku. I tak powstało Manjaro, młodszy brat Archa, który stwierdził, że czasem warto mieć instalator i graficzny interfejs. Rodziny niezależne, wolni strzelcy. Są też tacy, którzy nie należą do żadnego klanu. Void Linux, Solus, Alpine, niezależni, robią po swojemu, nie wchodzą w sojusze, nie słuchają bossów, po prostu żyją swoim kodem. W świecie Linuksa każdy sam wybiera, do której rodziny chce należeć. I w tym właśnie tkwi piękno tego świata. Tu nie chodzi o to, która dystrybucja jest lepsza, chodzi o to, żeby znaleźć tę, która pasuje do ciebie. Dodatkowo polecam ciekawy materiał na temat wyboru dystrybucji Linuksa na kanale RoastedPotatoGaming. Link znajdziecie w opisie. I to wszystko na dzisiaj. Jeśli film Ci się podobał, daj łapkę w górę i suba. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu.